Czołem kosmiczni przyjaciele, dziś podsumujemy sobie to, czym przez ostatnie tygodnie żyli wszyscy entuzjaści eksploracji kosmosu, czyli pierwsze sukcesy helikoptera Ingenuity. Wiropłat, który wylądował na Marsie dziewiętnastego lutego wraz z łazikiem Perseverance po serii bardzo dokładnych przygotowań, wykonał kilka spektakularnych lotów. Równo dwa miesiące po lądowaniu, dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, po ponad stu siedemnastu latach od pierwszego lotu samolotem silnikowym na Ziemi, doszło do pierwszego kontrolowanego lotu statku powietrznego w atmosferze innej planety. Warto wspomnieć, że Ingenuity zawiera w sobie cząstkę przodka wszystkich ziemskich samolotów. Jest to fragment lewego dolnego skrzydła Flyera jeden braci Wright przyczepiony pod spodem panelu słonecznego helikoptera. Zacznijmy od tego, że lot w atmosferze Marsa to zupełnie inne wyzwanie niż lot na Ziemi. Grawitacja na powierzchni czerwonej planety jest prawie trzykrotnie mniejsza niż na Ziemi, a atmosfera Marsa ma zaledwie jeden procent gęstości ziemskiej atmosfery. Helikopter Ingenuity to całkiem prosta konstrukcja. Ma prawie pół metra wysokości i wyposażony jest w wirniki o średnicy jednego metra i dwudziestu centymetrów, które podczas lotu obracają się dwa tysiące pięćset trzydzieści siedem razy w ciągu minuty. Posiada własny panel słoneczny, dzięki któremu może ładować baterie. Wyposażony jest również w sensory i chyba to, co interesuje nas najbardziej, kamery. trzeciego kwietnia został bezpiecznie umieszczony na powierzchni Marsa. Perseverance niezwłocznie oddalił się od niego, by od razu wystawić go na działanie promieni słonecznych. Pierwszy niezwykle ważny test Ingenuity miał za sobą dobę później. Przetrwał samodzielnie marsjańską noc. Podczas gdy temperatura otoczenia spadła poniżej minus osiemdziesięciu stopni Celsjusza, mały helikopter dzięki własnemu zasilaniu utrzymał na swoim pokładzie temperaturę minus piętnastu stopni. Następnie wykonano testy łączności z łazikiem i sprawdzono, czy akumulatory zasilane panelem słonecznym ładują się prawidłowo. Dostrojono także system kontroli termicznej i wreszcie nadszedł czas na próbne uruchomienie wirników. Nastąpiło ono dziewiątego kwietnia, jednak podczas tego testu pojawił się błąd i system nadzorujący szybko go przerwał. Mogło się wydawać, że to wszystko zbyt długo trwa, ale przecież testy wykonywane były z odległości dwustu siedemdziesięciu milionów kilometrów z dużym opóźnieniem przekazu informacji, danych i obrazu. Inżynierowie byli ostrożni i chcieli być absolutnie pewni, że Ingenuity jest w pełni sprawny i gotowy do swojego pierwszego lotu. Poprawili więc oprogramowanie drona i wyznaczyli termin lotu na dziewiętnastego kwietnia.
W końcu nastał ten dzień. Było słonecznie, spokojnie i bezwietrznie. Perseverance przekazał do Ingenuity polecenia, które otrzymał z Ziemi i doszło do pierwszego kontrolowanego lotu na innej planecie, zainicjowanego wyłącznie wygenerowaniem siły nośnej przez szybko obracające się śmigła. Ingenuity wzniósł się na trzy metry ponad powierzchnię Marsa i utrzymał stabilną pozycję przez trzydzieści sekund. W tym czasie wykonał to zdjęcie. Następnie wylądował, spędzając łącznie w atmosferze Marsa dokładnie trzydzieści dziewięć i jedną dziesiątą sekundy. Ze względu na dużą odległość między Marsem a Ziemią, która sprawia, że sygnał radiowy między planetami podróżował około piętnastu minut, dronem nie można było sterować w czasie rzeczywistym. Pierwszy lot, tak jak wszystkie kolejne, był całkowicie autonomiczny. Został on także zarejestrowany przez kamery łazika. Jeśli jeszcze tego nie widzieliście, podziwiajcie teraz, a jeśli już widzieliście, myślę, że razem ze mną chętnie obejrzycie to jeszcze raz. Pierwszy lot Ingenuity to było trzydzieści sekund, które przejdą do historii, otwierając furtkę dla nowego sposobu eksploracji innych światów. Ale to był dopiero początek. Ośmieleni sukcesem pierwszego startu inżynierowie poszli o krok dalej. Za drugim razem wiropłat wzbił się na wysokość pięciu metrów i dwudziestu centymetrów. Podczas lotu przechylił się o pięć stopni, przeleciał dwa metry w poziomie, na chwilę zawisł, rozejrzał się po okolicy, a następnie wrócił do miejsca startu. Cały lot trwał prawie dwa razy dłużej niż pierwszy, dokładnie pięćdziesiąt jeden i dziewięć dziesiątych sekundy. W jego trakcie kamera zainstalowana na pokładzie helikoptera wykonała pierwsze w historii kolorowe zdjęcie Marsa zrobione w powietrzu przez unoszący się nad powierzchnią planety pojazd. Na obrazie uchwyconym kolorową kamerą wysokiej rozdzielczości skierowaną pod kątem dwudziestu dwóch stopni względem pionu widoczne są ślady łazika Perseverance. Po takich sukcesach kolejny lot Ingenuity musiał być jeszcze odważniejszy i dokładnie taki był. O ile wysokość, na jaką wzniósł się wiropłat, nie była większa niż podczas poprzedniego lotu, to przebyty dystans robił wrażenie. sto metrów w powietrzu w obie strony z prędkością dwóch metrów na sekundę. Najciekawszą pamiątką z trzeciego lotu jest to zdjęcie wykonane przez Ingenuity. Na pierwszy rzut oka nie widać na nim niczego specjalnego. Ot kolejny obraz powierzchni Marsa z powietrza. Zaczynamy się do nich przyzwyczajać. Jednak gdy przyjrzymy mu się uważnie, dostrzeżemy łazika Perseverance przyczajonego w lewym górnym rogu. Tak długi lot z całkiem dużą prędkością był poważnym testem dla kamery nawigacyjnej helikoptera, podobnie jak lot numer cztery, który był jeszcze dłuższy, choć z powodu delikatnych kłopotów technicznych został nieco przesunięty. W planowanym terminie helikopter nie wszedł w tryb lotu.
Ostatecznie wszystko jednak się udało i Ingenuity wzbił się na niecałe pięć metrów, udał się sto trzydzieści trzy metry na południe i wrócił do miejsca startu. Cały lot trwał sto siedemnaście sekund. Podczas tej eskapady inżynierowie postanowili zachować dużo więcej zdjęć z czarno-białej kamery nawigacyjnej niż dotychczas, bo około sześćdziesięciu w ciągu ostatnich pięćdziesięciu metrów lotu. Zdjęcia zrobione przez tę kamerę służą kontroli lotu helikoptera i są zazwyczaj na bieżąco usuwane. Mogą jednak przydać się do badania szczegółów marsjańskiego terenu, a być może pozwolą nawet na trójwymiarowe obrazowanie powierzchni. Jeszcze przed czwartym lotem NASA podjęła decyzję o przedłużeniu pracy Ingenuity. Lot numer pięć nie był niespodzianką, jeśli chodzi o kierunek i prędkość, ponieważ dron poleciał dokładnie po poprzedniej trasie z prędkością około dwóch metrów na sekundę. Tym razem jednak podróż była lotem w jedną stronę. Zakończyła się lądowaniem w nowym miejscu, sto dwadzieścia dziewięć metrów od pola braci Wright, gdzie do tej pory przebywał wiropłat. Żeby jednak nie pozostawić tej wycieczki bez choćby jednego rekordu, tym razem inżynierowie postawili na rekord wysokości. Ingenuity przed lądowaniem wzniósł się z pięciu aż na dziesięć metrów. Ostatecznie po łącznie stu ośmiu sekundach w powietrzu szczęśliwie wylądował i tym samym rozpoczął nową fazę misji polegającą na wspieraniu łazika Perseverance podczas eksploracji krateru Jezero. Helikopter ma prowadzić powietrzne obserwacje potencjalnych tras łazika, wykrywając w ten sposób przeszkody i pomagając inżynierom planować optymalne przejazdy. Ma także obserwować tereny, których łazik nie będzie w stanie odwiedzić. Dodatkowe loty Ingenuity nie są niezbędne do realizacji naukowych celów Perseverance, więc będą odbywać się z różną częstotliwością tak, aby nie przeszkadzać łazikowi w prowadzeniu badań. Z pewnością będą wymagać bardziej precyzyjnego manewrowania i wiązać się z większym ryzykiem, jednak dotychczasowe osiągnięcia Ingenuity pozwalają mieć nadzieję na kolejne sukcesy. Wnioski wyciągnięte z wydłużonej misji małego helikoptera na pewno posłużą kolejnym, oby także tym załogowym misjom marsjańskim. W tym odcinku to wszystko, bardzo dziękuję za uwagę i pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!